Dom Kultury Krąg zaprosił nas na wycieczkę do poznańskiej palmiarni.
Zapraszam na razie na kawę, ale na krzaczku, a nie w filiżance.
Spotkaliśmy się tutaj z seniorami i przemiłą przewodniczką, która opowiedziała nam o różnych roślinach z wielu stron świata.
To jest na razie tylko produkt, który trzeba wypalić. Proszę tu jeszcze popatrzeć na to. To jest kawa arabika, lepsza gatunkowo. Tak to wygląda. No, są tylko dwa gatunki, arabika i robusta. Nie ma innej kawy. Potem już są po prostu tylko reklamy. No jest jeszcze taka kawa, która, proszę Państwa, nazywa się luwak. I to jest kawa, która jest zbierana z odchodów zwierzątka, które się nazywa cyweta. No, zwierzątko musi zjeść te owoce i potem po przejściu przez jego, powiedzmy, ten przewód pokarmowy, tą kawę się zbiera, to znaczy te nasionka się zbiera.
Wydali. To ja już nie chcę tej kawy.
No, myślę, że pani nie spróbuje tak, ponieważ filiżanka takiej kawy czasem dochodzi do 100 zł za filiżankę.
Poznańska palmiarnia to jeden z najstarszych w Europie ogrodów tego typu. W zbiorach znajduje się 17 tysięcy roślin należących do 11 tysięcy gatunków.
Ta roślina żyła na ziemi, gatunek tych roślin, 250 milionów lat temu. Ta ma około 150 lat, no a wygląda jak palma, a jest to krewniak sosny. Sosny i paproci drzewiastej, tak. To jest roślina spokrewniona z tymi właśnie paprocią drzewiastą i ze sosną, czyli z roślinami iglastymi. Kwiatem tej rośliny jest taka szyszka duża i bardzo często w palmiarni to można oglądać. No nie zawsze, akurat w tej chwili nie ma. Proszę Państwa, hoduje się takie roślinki, kupuje się nieduże, malutkie. No rośnie to bardzo wolno, ale trzeba w życiu napisać jeden testament, ponieważ ona żyje 500 lat.
Jesteśmy z Ostrowa Wielkopolskiego i przyjechałyśmy tutaj na wycieczkę klasową. Jestem mile zaskoczona wielkością kaktusów w palmiarni i czuję, że można poczuć się jak w prawdziwej dżungli.
Proszę Państwa, ta roślina to pnącze, niepozornie tu wyglądające, to jest tak zwany jaśmin wielkolistny.
A, da. Aha.
To jest, te kwiatki się dodaje do herbaty jaśminowej, słynnej herbaty jaśminowej chińskiej. Pachną tak jak, można powiedzieć w cudzysłowie, nasz jaśmin, chociaż to jest jaśminowiec, a to jest prawdziwy jaśmin.
Aha.
Czyli to z tego jest potem herbata chińska z jaśminem, nie?
Aha.
Ta prawdziwa. A to, co tu wisi przy mnie, to proszę Państwa, to są liście.
O właśnie, bo o te buty mi chodzi.
To są liście dzbanecznika. I te liście zjadają, czyli inne funkcje liścia. Nie wszystkie liście służą do fotosyntezy. Taki liść gromadzi sok z wodą. O, tutaj jest troszeczkę, słyszą Państwo, jest tak troszeczkę słychać, nie?
Tak.
O co chodzi? Ten liść ma taki kołnierzyk, o proszę, proszę zobaczyć, jaki elegancki, okrągły, żeby owad, który siądzie na brzegu, wpadł do środka.
Tak. Aha.
To pachnie albo śmierdzi, w ten sposób wabi owady. No i jak wpadnie, się utopi, zaczynają na niego działać kwasy trawienne. I w ten sposób roślina po prostu uzupełnia sobie azot przede wszystkim. Różne minerały, ale głównie azot, których nie ma na takich ubogich glebach, na przykład bagna nie mają azotu i wtedy rośliny przystosowują się, stając się mięsożerne.
A. Aha.
I to jest jedna z takich roślin. A to, proszę Państwa, to jest parasolka, żeby nie napadało za dużo wody.
Aha, parasolka. Aha.
Bo to nie jest zamknięcie, to tylko chroni, żeby nie było za dużo wody, żeby było stężenie odpowiednie tego soku z wodą.
Parasolka. Pomysłowość nie zna granic.
Rośliny mają wszystko coś, bo nie tak sobie. Czyli jak widzimy coś dziwnego, to na pewno do czegoś służy.
O. Tak.
Jakieś zastosowanie.
W 1922 roku w Palmiarni Poznańskiej powstało pierwsze w Polsce akwarium. Obecnie można w nim podziwiać 170 gatunków ryb i około 40 gatunków gadów z całego świata.
Bardzo często tutaj przychodzimy, blisko mieszkamy palmiarni. Dzieci najbardziej lubią rybki oglądać i żółwie. Co jeszcze, Jasiu, ci się podoba? Podobają ci się ryby?
Tak.
Proszę Państwa, tu jest mnóstwo epifitów znowu, czyli tych porośli, które rosną, które hodujemy, ale też są kaktusy. Co tu jest kaktusem? Ta roślina w doniczce, czyli grudnik. Obok takie patyczki, ja to tak nazywam, to się nazywa rhipsalis. To też jest kaktus. To są kaktusy epifityczne, czyli wymagające troszkę więcej wody niż zwykłe kaktusy z pustyni, ale należą do rodziny kaktusów, tylko żyjących na drzewach w lesie równikowym. No i to, co Państwu już sygnalizowałam, czyli wanilia rośnie osobno, też na drzewie, bo to jest też roślina epifitu. Należy do storczyków, do rodziny storczyków i jemy z tego owoc, ale rzadko jemy prawdziwy owoc.
Tak.
Jemy najczęściej wanilinę, czyli chemiczny środek, który naśladuje prawdziwą wanilię. Wanilia jest jedną z najdroższych przypraw, po szafranie drugą, dlatego że wszystkie czynności przy hodowli wanilii po prostu są wykonywane ręcznie, czyli za to płacimy cenę. Proszę Państwa, to jest roślina bardzo dobra dla naszego organizmu, regeneruje go szybko. Na przykład jesteśmy przeziębieni, mamy jakieś infekcje, warto sobie kupić laskę wanilii i ją po prostu wkomponować w jakąś potrawę. Samej nie, bo sama jest za ostra. Dodaje się na przykład do potraw mlecznych, bardzo dobrze się komponuje i świetnie się komponuje z alkoholem. No, proszę Państwa, na litr wina na przykład 3 deka wanilii prawdziwej, 3 deka cynamonu, no i do tego jeszcze towarzystwo. To najlepszy sposób na poprawienie nastroju.
Oho, <laughs> no tak.
I zdrowia.
Obecnie w palmiarni można zobaczyć także niezwykle ciekawą kolekcję motyli z całego świata.
Są cztery owoce do góry przypominające gruszki. Wysoko do góry. W samym szczycie palmiarni to rośnie papaja. To jest ten owoc, o którym Państwu już mówiłam, że ma te właściwości takie odkażające. No, nie jest to owoc z naszego klimatu w ogóle, a poza tym trudny do kupienia, bo ananasy to praktycznie możemy dostać. W pewnych okresach jest tego bardzo dużo. Natomiast papaja rzadko.
Tutaj z wycieczki przyjechaliśmy, jesteśmy klasami medialnymi ogólnie do radia, przy okazji właśnie zaliczyliśmy palmiarnię. Fajnie, fajnie, ciekawy w ogóle obiekt, tak, te palmy i wszystko.
Jest bardzo ciekawe, ja tu jestem pierwszy raz i mi się podoba.
Nie jestem w palmiarni pierwszy raz, bo już byłam w Poznaniu, bo mój tata tu mieszka, więc zwiedzaliśmy, ale to jest bardzo fajne miejsce właśnie tak, żeby przyjść, popatrzeć na te różne rośliny, też dowiedzieć się trochę o tych innych klimatach, naprawdę ciekawie.
A teraz przed Państwem jeszcze kolekcja naszych storczyków, których jest tu kilka gatunków, natomiast na świecie jest 30 tysięcy gatunków. Czyli na świecie jest ogromna ilość tego, różnych, dużych, małych. Najwięcej, najpiękniejszych storczyków rośnie w lesie równikowym na drzewach. Czyli są to te epifity, które często też hodujemy. No, hodujemy tę odmianę najbardziej znaną falenopsis.
Strudzeni zwiedzaniem mogą odpocząć w kawiarence, gdzie serwuje się pyszne posiłki i gdzie można zobaczyć maski, rzeźby, pamiątki z całego świata.
Tę niesamowitą podróż do odległych kontynentów najlepiej przeżyć samemu, wybierając się do palmiarni od wtorku do niedzieli w godzinach od 9 do 17.